Witamy serdecznie z lodowiska Tortor, Marek Zaborski.
Marek Kasprzak.
Proszę Państwa, dzisiaj będziemy oglądali, mamy nadzieję, że bardzo interesujące spotkanie Polskiej Ligi Hokejowej. Drużyna toruńska, Energa Toruń spotka się z Zagłębiem Sosnowiec.
Oj, tutaj przypadkowa, przypadkowe.
Sędzia podłożył kolano i Bartek wylądował na lodzie.
<laughs> Tak, tam to był chyba Michał Kalinowski, no ale już toruński zawodnik stracił krążek i kolejna, kolejna akcja Sosnowiczan. I Jarek Dołęga próbował zagrać z Bartkiem. Utrzymaliśmy krążek w tercji. No widzimy tutaj, sędzia jest, będzie wideo, tak.
Ale pokazuje, że będzie chyba tak.
Widzimy, że sędziowie dosyć szybko yy, widzieli i pewnie bramki nie będzie, tak.
Tak jest.
Nie widzimy, czy, czy drużyna toruńska gra na razie czteroma zestawami, czy trzema.
No, teraz jedna bardzo dobra sytuacja.
Ostatnio na konf... Oj, bardzo, bardzo piękna sytuacja. Jest!
Jest!
No wyśmienicie tutaj poszukał.
No!
To jest chyba Sierguszkin, nie, Sadretinow, tak? Po doskonałej dwójkowej akcji zrobił zwód na backhand. Radziszewski troszeczkę poszedł za tym krążkiem, miał sze szerzej parkany rozsłonięte i poszukał właśnie, proszę zwrócić uwagę tutaj yy, Sadretinow yy, między nogami. O, właśnie w tym momencie nie zdążył Radziszewski i drużyna toruńska prowadzi jeden do zera.
U siebie zawsze się lepiej gra.
Zdecydowanie lepiej, tak. Bardzo ładna akcja.
Oj, teraz no, minimalnie brakowało.
Niestety, niestety bardzo duży błąd. Sosnowiczanie teraz całe szczęście nad, y, przekombinowali tą, dokładnie tą sytuację, bo
Przed, przedobrzyli, przedobrzyli, tak, trzech na jednego i brakowało właściwie już po jednym podaniu trzeba było strzelać.
o, proszę, zobaczymy tutaj, tak.
To oczywiście sprawa gości.
Tu już chyba zawodnik numer osiemnaście powinien się decydować na strzał. Myślę, żeby teraz do końca już tej tercji przetrzymać, przetrzymać ten wynik, żeby nie dać wyrównać, bo to naprawdę no dziwna sytuacja <laughs> tutaj. Wydawało się, że Patryk już ma ten krążek w łapawicy, a to jednak chyba gdzieś tam po bandzie.
Druga tercja meczu Polskiej Ligi Hokejowej, Energa Toruń, Zagłębie Sosnowiec. Mogło być dwa zero, jest nadal jeden do zera. Teraz mocny strzał z daleka, Radziszewski wyciągnięty, ale krążek przeleciał obok jego bramki.
Bardzo dobry strzał.
Jeszcze raz mocno i znów obok bramki.
Kolejne, kolejna doskonała sytuacja. Obrońcy toruńskiego no, zwlekają tutaj za dużo, naprawdę kombinują, zwlekają ze strzałami i to się kończy właśnie tak jak, jak, w tym, jak, jak w tym momencie Sosnowiczanie przejmują krążek i
Hmm.
No bardzo dziwna bramka, nawet chyba nie, nie zauważyliśmy, jak, jak to się stało, tak? Zdobywcą chyba jest Karczocha tej bramki, o ile się nie mylę.
No, będziemy mieli na... będziemy mieli powtórkę. Zdezorientowany bramkarz toruński.
No, tutaj sędziowie chyba popełnili błąd.
No, tutaj puścili atak. Jeszcze raz przewracał się Karczocha i zdobył gola. No i mamy jeden do jednego.
O, i jeszcze raz. Proszę bardzo, to jest takie jego typowe, typowa, typowa akcja.
No, zawsze to jest <laughs> łatwiej niż w trójkę.
Dokładnie.
Jasna sprawa, ale, ale niestety jest gol.
No niestety widzimy tutaj chyba Garshina, tak, który się cieszy ze zdobycia bramki. No nieprzypilnowany, jak możemy zobaczyć w powtórce. dwa jeden. O, proszę zwrócić uwagę tutaj zupełnie wolny, spóźniona troszeczkę interwencja toruńskich obrońców.
Przed nami ostatnia tercja. No może nie ostatnia, bo jeszcze może być dogrywka. Na razie, na razie jak Państwo widzicie, goście, czyli Zagłębie Sosnowiec prowadzi na Tortorze dwa do jednego. W tercjach to się tak układało jeden do zera dla gospodarzy, a druga tercja zero dwa, czyli dwa do zera dla Sosnowca.
Ale jeszcze raz sytuacja, no wyjść doskonała tutaj sytuacja. No tutaj trzeba ten krążek naprawdę wypieścić, tak, że tak można powiedzieć, wypieścić, znaleźć taką sytuację, która, która no, yy, będzie odpowiednia i wtedy ten strzał oddać. Wywalczyliśmy go jeszcze raz z powrotem, zagranie do tyłu, do obrońcy, strzał. Jest!
Jest bramka, no właśnie.
No proszę, proszę zwrócić uwagę, co robi strzał, szybkie rozegranie krążka. Jedno podanie zza bramki do obrońcy, obrońca zagrał wzdłuż linii niebieskiej do partnera swojego, tamten nie namyślając się z pierwszego krążka uderzył i mamy naprawdę to, na co czekaliśmy. O, proszę jeszcze raz zobaczyć. Podanie do tyłu, wzdłuż linii niebieskiej, tutaj bez żadnego...
Ale przede wszystkim uderzenie z pierwszego właśnie.
Dokładnie.
Bramkarz nie, pod, nie, nie zdąży się przesunąć, nawet jeśli widzi lot krążka.
Dokładnie tak jest. To jest siedemdziesiąt pięć, to jest Jeremienko. Szkoda, że nie trafił w bramkę.
Chyba. Oj, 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 teraz tam się zupełnie pogubili.
No tutaj chyba nam wszystkim aż się gorąco zaczyna robić. Oriechin próbował tutaj wjechać przed bramkę.
Pogubili się.
Jeszcze raz. Sadretinow.
Jest!
Jest! No niesamowity zwrot!
Ale to proszę. Czas.
To jest chyba Sadretinow zdobywa tą bramkę, tak?
<laughs>
Z podania Serguszkina, tak?
No, trzeba grać.
To jest ten duet.
Tak, trzeba grać do końca.
Ten duet nam tutaj naprawdę Wyrasta w, w ostatnich meczach chyba na, na takich, no powiedzmy, bohaterów, tak, to lodowiska.
O. Okazuje się, że nie tylko Karczocha potrafi dziwne bramki strzelać, prawda?
Yy, prawda?
Upadając już na lód, bo teraz była podobna prawie że sytuacja, piękne podanie tutaj na skrzydło i w pełnym biegu tam taki półgórny strzał.
No proszę popatrzeć, jakie piękne podanie, tak. Opanował sobie tutaj, tak.
Teraz jest trzy, cztery, dwa, jeden, strzał z daleka i koniec.
No, to już musiałoby być jakieś fatum.
No proszę Państwa, nerwowy mecz z różnymi sytuacjami na lodzie, bo z jednej strony zabrakło zdrowia drużynie toruńskiej w drugiej odsłonie tego meczu, ale później jakby się odrodzili.
Tak.
Ta wyrównująca bramka spowodowała, że atakowali do końca i te ostatnie sekundy, gdzie się wydawało, że już będzie dogrywka, o czym zresztą mówiliśmy, a tu tymczasem piękny strzał, Radziszewski nie zdołał zareagować odpowiednio, no i bardzo cenne zwycięstwo gospodarzy, które umożliwia im dalej marzyć o tym, żeby znaleźć się w tej, w tym play-offie, czyli w ósemce Polskiej Ligi Hokejowej.
Piękny strzał.
Zapraszamy kibiców na Tortor na kolejne mecze, a dzisiaj to wszystko od nas. Marek Zaborski.
Marek Kasprzak.
Dziękujemy i do usłyszenia.